Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Paradise, a to kolejny odcinek z kariery zawodnika w FIFA piętnaście. No i tak, widzicie, symulacja meczu z Manchesterem, którego niestety nie zagrałem. Dwumeczu w zasadzie, bo ani jednego meczu z tego dwumeczu z Manchesterem United nie udało mi się zagrać. Zostałem dwa razy posadzony na ławce. Nie było to dla mnie zrozumiałe. Wy nie zobaczyliście tych symulacji, ponieważ zepsuł mi się klip z Actiona, który ostatnio naprawdę strasznie topornie współpracuje. W każdym razie awansowaliśmy. Szkoda mi trochę tych, tych dwóch meczy, ponieważ no Manchester United jednak naprawdę dobry przeciwnik i na pewno byłyby fajne spotkanie, spotkania do, do oglądania. W każdym bądź razie zaczynamy odcinek meczem z Saragossą, Realem Saragossą. Dzisiaj tylko dwa mecze, bo na tyle miałem czas po prostu. No i myślę, że ten odcinek pojawi się na kanale w środę, tak mniej więcej przed osiemnastą, o osiemnastej. Jeżeli wszystko pójdzie ok. W każdym bądź razie zaczynamy pierwszy mecz w tym odcinku, pierwszy na dwa. No i przeciwnik bardzo, bardzo łatwy, ale no wiadomo, nie wolno, nie wolno niczego, nikogo lekceważyć, zwłaszcza w takiej lidze, jaką jest Liga Hiszpańska. No ale no ostatnia drużyna z tabeli, no to trudno nie powinno być, no, chociaż jak będzie, to zobaczycie. Wychodzą już zawodnicy na boisko, no ale ja zostałem też wystawiony do składu, w którym nie grały najlepsi, nie grali najlepsi zawodnicy. No był Mathieu, był Ter Stegen na bramce, był Vermaelen i Jordi Alba, ale dopiero później, pod koniec meczu, no trener wpuścił lepszych zawodników, bo tak, oprócz tych zawodników, których wymieniłem, no pojawiali się tam zawodnicy, którzy nawet mieli poniżej siedemdziesiąt ratingów, no a tacy gwiazdorzy jak Messi, Suarez, Neymar, e, no siedzieli na ławce i to było dla mnie trochę niezrozumiałe, tym bardziej, że po czterdziestu pięciu minutach mamy remis i my naciskaliśmy na Saragossę, mieliśmy trochę mniejsze posiadanie piłki, ale no strzały pięć, Saragossa jeden i to taki przypadkowy totalnie.
Koniec pierwszej części spotkania. Remis bezbramkowy. Do przerwy remis, choć jedna z drużyn dominowała na boisku, ale nie potrafiła tego potwierdzić, strzelając gola.
W każdym bądź razie no niezbyt udany rezultat jak na mecz z takim rywalem. Miejmy nadzieję, że to się zmieni w drugiej połowie tego spotkania, no którą właśnie teraz widzicie.
Sędzia właśnie rozpoczął drugą połowę.
Zaczynamy rzut rożny i zobaczcie, jak fenomenalnie wy, wy, wywalczyłem, o tak, wywalczyłem sobie pozycję do oddania strzału głową, no ale niestety trochę za wysoko ta piłka leciała.
Szansa po strzale głową. Ach, piękne wyjście w górę, ale jednak nie ma bramki. Gdyby był minimalnie wyżej, pewnie by trafił to.
Kolejna akcja, to już sześćdziesiąta minuta, dalej wynik zero do zera, no Saragossa się broni, a tutaj kocioł, porobiłem tam obrońców, no ale ostatecznie nie udało mi się utrzymać przy piłce.
Szkoda, mógł przejąć liderem powału.
Siedemdziesiąta piąta minuta, wychodzimy z kolejną akcją, którą rozpoczynam ja, podaję na skrzydło do Jordiego Alba, Jordi Alba, Alba oddaje mi piętką i fenomenalny strzał.
Jordi Alba. Strzela! Mamy bramkę, proszę Państwa!
Miałem dobrą pozycję, dobre podanie dostałem, no i to bez problemu tutaj wykorzystałem, jak widzicie.
No i wygrywamy, wygrywamy w końcu, w końcu ta bramka jeden do zera. No taki wynik na liczniku powinien widnieć już przynajmniej w pierwszych dziesięciu minuta, minutach tego spotkania, tak myślę. No ale to jest to, co mówiłem. Saragossa naprawdę walczy o utrzymanie, ma nóż na gardle, no i też broniła się bardzo dobrze, a tymczasem w końcu w siedemdziesiątej siódmej minucie na boisko został puszczony Rakitic, ale oprócz niego został puszczony Messi, który gra na prawym skrzydle.
Na boisku dwóch nowych graczy. No, w końcu jest gol, ale trzeba było czekać aż do drugiej połowy.
Ja z takiego cofniętego napastnika zostałem napastnikiem wysuniętym, no ale w końcu mam okazję współpracować z Neymar, nie z Neymarem, tylko z Messim.
Dobrze, wzdłuż linii bocznej.
No ale długa współpraca to nie było, bo do końca meczu zostało już jakieś dziesięć piętnaście minut, kiedy Messi pojawił się.
Czy to wykorzysta? Dobra okazja. Kto wie, gdyby to trafił, to mogło być rozstrzygające trafienie w tym meczu. A tak muszą się męczyć dalej.
No ale od tego czasu no zepsułem tą trochę sytuację. Miałem dobrą, dobrą pozycję do strzałów, a posłałem tą piłkę gdzieś naprawdę w niebiosa. No i niestety nie udało się zdobyć gola. A tutaj już widzicie dziewięćdziesiąta minuta, ostatni gwizdek sędziego, no i, i wygrywamy z ledwością, ale wygrywamy.
Koniec meczu, pewny triumf Barcelony. Potwierdzają, że są dumą Katalonii.
Nie jest to powód do dumy ani do zadowolenia, ponieważ no z takim przeciwnikiem, jak już to mówiłem, jak Saragossa, powinniśmy wygrać o wiele wyższym wynikiem.
Przed meczem skazywano ich na porażkę. Przegrali, ale po pięknej walce.
Co jest ważne i co się liczy, no co jest powodem do szczęścia, to to, że ten gol akurat, który dał nam zwycięstwo, był moim golem.
Masz rację, można powiedzieć, że ulegli, ale skóry tanio nie sprzedali. Można powiedzieć, że szkoda, że to już koniec, ale tak to już jest.
Dostałem trochę achievementów, jednakże overall dalej osiemdziesiąt cztery stoi w miejscu.
Żegnamy się. Do zobaczenia i do usłyszenia.
W każdym razie przed nami czekał mecz z Atletico. Mój zawodnik nie był zmęczony, ale trener zdecydował posadzić mnie na ławce. Ostatnio właśnie, tak jak mówiłem, decyzje trenera są bardzo, bardzo kontrowersyjne. Sadza na, na ważne mecze, sadza na ławce takich zawodników jak ja, Neymar, Messi, czy też chociażby Suarez. No to jest dla mnie niezrozumiałe. W każdym bądź razie muszę się pogodzić z tą decyzją. Naprawdę mi się to nie podoba i jeżeli tak będzie dalej, no to chyba będzie trzeba myśleć o zmianie, zmianie klubu. Jak na razie z Barceloną gra mi się całkiem spoko, no ale to, co robi trener, jest po prostu no strasznie, ale to strasznie słabe. Mecz z Elche zdecydowałem wziąć sobie wolne na ten mecz, bo chciałem po prostu zagrać, bo wiedziałem, że jak tego meczu nie zagram, jak ten mecz zagram, to będę bardzo zmęczony i być może nie dostanę szansy zagrania, no, po, pokazania się w meczu z Evertonem, więc mecz z Elche został przesymulowany, wygraliśmy go, no podobnie jak właśnie wcześniejszy mecz, który też nie został rozegrany przeze mnie, e, ponieważ no zostałem posadzony na ławce, ale z Atletico w pucharze, e, chyba to jest Puchar Hiszpanii, Barcelona poradziła sobie pewnie, wygrywają cztery do jednego, no a teraz pierwszy mecz dwumeczu, e, wynik ostateczny tego dwumeczu, czyli no po prostu kto wyjdzie do finału, bo to są już półfinały Euroligi, zobaczycie w kolejnym odcinku, ale teraz zobaczycie taki przedsmak, pierwszy mecz, gramy u siebie, więc dobrze by było nie stracić żadnej bramki, no bo ponieważ każda stracona bramka przy remisie no, działa na korzyść po prostu gości, więc nie byłoby fajnie stracić stracić po prostu gola.
Pierwsze spotkanie dwumeczu i na twoje babka wróżyła. Zostawiając jednak babkę w spokoju, powiedzmy, że zwycięstwo w tym meczu przybliżyłoby gości do finału.
Tak wygląda skład, o wiele mocniejszy niż w pierwszym spotkaniu. Brawo, Pique, Mathieu, Iniesta, Neymar, więc myślę, że powinniśmy sobie dać radę z Evertonem. No i jeżeli wygramy ten dwumecz, to mamy finał Euroligi. No może nie jest to coś tak fajnego jak finał Ligi Mistrzów, ale wiadomo, ta Euroliga też ma, też ma swój urok. No i po prostu z każdego sukcesu, nawet takiego, trzeba się cieszyć.
No i co sądzisz, Włodek, o wypowiedzi tego zawodnika? Kto wie, może chłopak jest przewrażliwiony na swoim punkcie, ale niewątpliwie, jeśli ma takie odczucia, to coś musiało tam zajść.
Gerard Piqué pokazywany, coś ostatnio krytycznie wypowiada się o swoich kolegach z drużyny. Jest też ponoć, z tego co mówi prasa, na wylocie z Barcelony, więc no zobaczymy, jak to się, jak to się no, wszystko rozwiąże w przyszłości.
Nie wiem, czy menedżer odsunie go po zakupie nowego piłkarza. Zobaczymy.
Ja osobiście Piqué lubię i naprawdę dobrym jest on graczem w defensywie.
Piłkarze Evertonu rozpoczęli pierwszą połowę.
Zaczynamy pierwszy mecz w dwumeczu z Evertonem. I tak jak tu widzicie, czterdziesta piąta minuta to dopiero akcja.
Świetnie piąstkuje.
No i pewnie nasz bramkarz e, brawo piąstkuje. Naprawdę dobra, dobra postawa. No ale dalej zero do zera, no naprawdę zacięty był mecz.
McCarthy.
My się męczyliśmy z Saragossą, a teraz jeszcze trudniejszy przeciwnik Everton.
Baines.
No ostatnio Barcelona ma słabszą formę, ale no to, to tylko Barcelona ma słabszą formę, ponieważ mój zawodnik jest u szczytu formy, zdobyła bramki, ma dobry dribbling.
McGeady.
Gdyby nie ja, to chyba no, Barcelona miałaby, osiągałaby słabe rezultaty.
No i za to zagranie sędzia przyznaje rzut wolny.
No ale wiadomo, to co robi trener jest po prostu straszne, jest po prostu straszne, ponieważ sadza w ważnych meczach, nie tyle co w meczach z jakimiś słabymi rywalami, co Real Saragossa, bo to rozumiem, ale w ważnych meczach trener sadza po prostu na ławkę takich zawodników kluczowych.
Koniec pierwszej części spotkania. Remis bezbramkowy. Pierwsza połowa nie przynosi rozstrzygnięcia, ale kogo to satysfakcjonuje?
Nie będę znowu wymieniał, bo, bo już to mówiłem, kogo dokładnie.
Przecież to jest mecz turnieju.
No ale chociażby mnie, chociażby mnie, gdzie naprawdę przydałbym się zespołowi, no a on mnie sadza na ławce.
Ruszyli drugie czterdzieści pięć minut.
Na razie nuda, nic się nie dzieje w meczu z Evertonem.
Ofensywnie zdecydowanie Barcelona.
No, zaczęliśmy od akcji, mój strzał, ale wybronił tutaj z największym, z największym trudem Howard, który stoi na bramce.
Broni, ale piłka w grze.
Już też myśli na pewno o zakończeniu swojej kariery, no ale jeszcze naprawdę dobrze się pomiędzy słupkami spisuje, a tutaj osiemdziesiąta trzecia minuta i zobaczcie, mój tam zawodnik łapał się za nogę, jakieś skurcze go łapały.
Dobry blok i oddalone niebezpieczeństwo. No, będzie gol! Bramkarz dziękuję mu za tę interwencję. Czy to wykorzysta?
No i tutaj jeszcze ofiaro, e, ofiarnie broni tej straty bramki, no ale zszedłem z boiska, ponieważ no strasznie łapały mnie skurcze.
To może być już ostatnia szansa na
Na szczęście nie było to nic poważnego, więc w następnym meczu yy, właśnie z Evertonem czy też z Deportivo zagram. To by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i cześć!